Filtr powietrza ma za zadanie oczyszczać powietrze doprowadzane do silnika, niezbędne do wydajnego spalania paliwa. Skuteczność działania filtra jest kluczowa dla sprawnego funkcjonowania silnika. Niezależnie od klasy produktu, wszystkie filtry z czasem się zapychają i wymagają systematycznej wymiany. Obecnie na wielu rynkach dostępne są filtry podrabiające oryginalne filtry powietrza Toyoty. Nie zapewniają one jednak równie wysokiej skuteczności filtrowania, ani też nie są tak trwałe jak oryginalne filtry Toyoty. Testy przeprowadzone na filtrach oryginalnych i na filtrach podrobionych przy użyciu równej ilości zanieczyszczeń dowodzą, że podrobione filtry przepuszczają dziesięć razy więcej zanieczyszczeń niż oryginalne filtry powietrza Toyoty. Stosowanie podrobionych filtrów może spowodować dopuszczenie dużej ilości zanieczyszczeń do silnika, co zwiększa zagrożenie jego uszkodzenia. Podrobione filtry nie spełniają rygorystycznych norm jakościowych Toyoty. Wiele z nich nie pasuje do naprawianego pojazdu, czego dowodem jest szczelina pojawiająca się między filtrem a jego pokrywą. Takie szczeliny przepuszczać będą spore ilości zanieczyszczonego powietrza do silnika, co z kolei prowadzić może do uszkodzenia i ewentualnego zniszczenia silnika. Trwałość podrobionych filtrów jest znacznie niższa niż trwałość oryginalnych filtrów Toyoty. Badania, którymi objęto filtry oryginalne i ich imitacje, dowiodły, że podrobione filtry zapychają się dwukrotnie szybciej niż oryginalne produkty Toyoty. Dzieje się tak z uwagi na istniejące różnice w konstrukcji obu filtrów powietrza. Oryginalne filtry Toyoty wykonano z kilku warstw zatrzymujących zanieczyszczenia o różnej wielkości. Taka konstrukcja zwiększa trwałość i wydajność filtra. Imitacje filtrów oryginalnych Toyoty zazwyczaj składają się tylko z jednej warstwy, która ma zatrzymywać zanieczyszczenia o różnej wielkości. W rezultacie filtry o takiej budowie mogą zapychać się bardzo szybko. Po zakończonym teście oba filtry zamontowano w samochodach i zmierzono czas przyspieszenia od zera do stu kilometrów na godzinę. Samochód wyposażony w oryginalny filtr Toyoty osiągnął wymaganą prędkość w dziewięć i siedemdziesiąt dwie setne sekundy. Samochód z zainstalowanym podrobionym filtrem potrzebował na to aż jedenaście i dziewięćdziesiąt cztery setne sekundy. Badane filtry imitacje łatwo się zatykają, co powoduje niewłaściwe doprowadzenie powietrza do silnika, przez co jakość jego pracy pogarsza się. Stosowanie oryginalnych filtrów Toyoty pomaga zapewnić optymalną pracę silnika.